Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. Nieco ponad miesiąc temu słyszałem w radiu wypowiedź syna ostatniego chyba żołnierza niezłomnego. Wtedy o tym się więcej mówiło. Opowiada, jak będąc małym chłopcem, mama zaprowadziła go na skraj lasu wcześnie rano, żeby mógł spotkać się ze swoim tatą. Ukrywał się przed władzą ludową. Nie znał swego ojca, nie widział nigdy jego twarzy, znał go tylko później ze zdjęć. Ojciec nie chciał pokazać mu jego twa- swojej twarzy, żeby go przypadkiem, jak to małe dziecko, spontanicznie nie rozpoznał i nie wydał.
Podeszli z mamą pod skraj lasu, mama wzięła jedzenie. Stanęli przed stertą siana i z tej kopki siana się wyłoniły dwie ręce. Mama mówi, to jest twój tato. A później te ręce wzięły jedzenie, a następnie objęły tego syna i przytuliły do siebie. Co prawda przez siano, ale przytuliły. I ten mężczyzna mówi, że te ręce towarzyszą mi całe moje życie. Dają mi moc do życia. Dają mi to poczucie, że mój ojciec był, jest ze mną, nawet jeśli nie widziałem jego twarzy. To jest to, czego każdy z nas pragnie. Przytulenia do Ojca, a On ma takie dwie ręce, które wysyła do nas, wyciąga do nas, żeby nas przytuliły. Jedna to Jego Syn, a druga to Duch Święty. Tak mówią ojcowie Kościoła. Bo w ten sposób On nas stworzył, że możemy być tylko szczęśliwi wtedy, kiedy możemy być blisko Niego, patrzeć w Jego twarz i czuć to mocne przytulenie Jego. Tak jak tu jesteście, każdy z was o czymś teraz myśli, ma jakiś problem do rozwiązania, jakiś kłopot, jakąś chorobę do pokonania swoją czy kogoś innego, jakiś egzamin do zdania, czy jakieś pieniądze do załatwienia, do zarobienia. I tak sobie myślimy, że jak to osiągniemy, jak to pokonamy, to przyjdzie szczęście. I rzeczywiście, na moment przychodzi, ale potem znowu ucieka, bo znowu kolejne problemy. I okazuje się, że suma rozwiązanych problemów, załatwionych spraw, pokonanych trudności, suma na koncie nie daje szczęścia. Szczęście wciąż gdzieś przed nami, wciąż ucieka. Gonimy za nim jak kot za własnym ogonem. I odkrywamy, że szczęście nie płynie z rzeczy, że szczęście nie płynie z rozwiązywanych spraw. Odkrywamy, że szczęście ma imię i ma twarz. Przede wszystkim Boga. Ale ponieważ jesteśmy do Boga podobni, to szczęście ma także twarz twojej żony, twojego męża, twojego taty, mamy, rodziców, przyjaciół. Papież Franciszek powie, że miarą szczęścia jest ilość twarzy i imion, które nosimy w sercu. Ile nosimy takich imion i twarzy z życzliwością w naszym sercu. Bóg jest nieskończenie doskonały, szczęśliwy, bo, bo wszystkie twarze, wszystkie imiona wszystkich czasów nosi w sobie, we własnym sercu, bo nas stworzył, jest naszym tatą i chce, żeby te imiona i twarze były przy nim blisko.
Jesteśmy podobni do Pana Boga, więc źródłem szczęścia są też twarze naszych bliskich. Przyszła do kancelarii po metrykę chrztu, miała wyjść za mąż. I kiedy przepisywałem tę metrykę, sprzeciwiła się przy danych dotyczących swego ojca. To nie jest mój tato. No nie mogę napisać innych danych, bo to jest dokument. Wróciła po czterech dniach, to już była inna kobieta. Przez telefon, bo jej mama była za granicą, przez telefon mama jej powiedziała po dwudziestu czterech latach, że rzeczywiście ktoś inny jest jej ojcem. Zbierała się na odwagę i, i nie powiedziała przez tyle lat. Wszystko się rozsypało, nie było ślubu, nie było relacji z tatą. Kto jest moim ojcem? Apostoł Filip, kiedy rozmawiał z Jezusem, poprosił go: Panie, pokaż nam Boga, to nam wystarczy. Pokaż nam Ojca, to wystarczy. Jezus mówi: kto mnie widzi, widzi Ojca. My potrzebujemy relacji z Bogiem, bo to wystarczy, ale też potrzebujemy relacji z Ojcem Ziemskim, także z Mamą Ziemską. To były rekolekcje dla sióstr zakonnych. Miała dziewięćdziesiąt lat. Mówi: księże, to chyba moje ostatnie rekolekcje. Niech ksiądz mówi wszystkim matkom, żeby nigdy nie dały odczuć swoim dzieciom, że ich nie chcą. Byliśmy na Syberii. Byłam najstarszym z rodzeństwa. Mama urodziła najmłodszą siostrę. I wtedy w swojej głowie przerażonej wymyśliła coś takiego, żeby nas ratować, żeby nas chronić, że mnie odda, faktycznie sprzeda sąsiadowi, który nie miał dzieci. Potem się zorientowała wieczorem, że, że zrobiła coś strasznego i to wszystko odwołała. Wróciłam do domu, ale moje serce do końca jej życia nie potrafiło z nią nawiązać relacji. Moja mama mnie nie chciała, moja mama mnie odrzuciła. Tyle rekolekcji przeżyłam i to wszystko nie pomogło. Więź z najbliższymi, z mamą, z tatą, z mężem, z żoną, to są źródła szczęścia, a jednocześnie, jeśli tego nie ma, źródła cierpienia. Dlatego tak bardzo potrzebujemy rekolekcji, potrzebujemy takiego czasu, kiedy będziemy nawiązywać te relacje na nowo albo umacniać z Bogiem i jednocześnie z naszymi bliskimi.
Co jest tym źródłem nieszczęścia? Co sprawia, że ja nie mogę stać przed Bogiem i patrzeć w Jego twarz? Pamiętamy, w Biblii czytamy, że Adam był szczęśliwy wtedy, kiedy spotykał się z Bogiem. Chodzili na spacer codziennie. Bóg wychodził i spotykał się z Adamem. Midrasz żydowski mówi, że Bóg mu wtedy opowiadał pieśń nad pieśniami. Wtedy ta piękna księga Biblii podobno powstała w raju właśnie, kiedy Bóg opowiadał o swojej miłości do człowieka. Ale któregoś dnia przychodzi Bóg i nie ma Adama. I Bóg jest zatrwożony. Dlaczego? Dlatego, że Bóg mnie stworzył i ciebie i wie, że, że szczęście może nam przynieść tylko relacja z Nim. Więc jeśli człowiek nie stoi przed Bogiem, to musi być nieszczęśliwy. Musi siedzieć w jakichś krzakach, musi gdzieś się schować. I dlatego Bóg woła: Adamie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Adamie? Bo wiem, że jesteś nieszczęśliwy. Czemu uciekłeś? Czemu się schowałeś? I to jest takie ważne pytanie na początku rekolekcji. Czy ja stoję przed Bogiem? Czy ja mam z Nim relację? Czy mój Bóg jest żywy? Czy mój Bóg słyszy, mówi? Czy mój Bóg jest tym, który, z którym mogę rozmawiać? Czy też mój Bóg jest martwy? Jaki jest mój Bóg? Czy też schowałem się w krzakach przed Nim, bo się Go boję, bo się Go wstydzę? I Bóg wie, że my sami nie jesteśmy w stanie z tych grzechów naszych się wyzwolić. Dlatego posyła pierwszą swoją rękę, Syna Jezusa Chrystusa, który bierze mój, twój grzech na siebie i umiera na krzyżu. Ale tam się dokonało jeszcze coś więcej. Nie tylko zniszczenie grzechu, ale jeszcze zaślubiny Boga z człowiekiem, ze mną i z tobą w Kościele. W większości jesteście tu małżeństwem. I oczywiście są na ten temat głupie kawały, ale wiemy, że jeśli poślubiasz drugą osobę, to stajesz się częścią jej rodziny. Wchodzisz w nową rodzinę. Odtąd zwyczajnie mówi się do rodziców swego męża czy żony mamo i tato. I Pan Bóg w ten sposób postępuje, że chce nas uczynić członkami swojej rodziny, swoimi dziećmi. I dlatego Jego Syn przychodzi na świat i nas poślubia. Poślubia Kościół, niszcząc grzech. I na krzyżu dokonują się te zaślubiny. Obrączkami są gwoździe. Kocham Cię aż tak. I tutaj warto sobie uświadomić, w jaki sposób dokonywały się obrzędy zaślubin w Izraelu. Że najpierw był ślub, już byli mężem i żoną, ale jeszcze razem nie mieszkali. Mąż odchodził do domu ojca albo obok budował mieszkanie. I po jakimś czasie wracał, zabierał żonę i zamieszkiwali razem.
I właśnie jesteśmy w tym czasie. Po zaślubinach z Bogiem każdy z nas ma udział w oblubienicy w Kościele przez chrzest i czekamy jako oblubienica na przyjście naszego oblubieńca, Jezusa Chrystusa, który przygotowuje nam miejsce w niebie. Co się dzieje z małżonkami, którzy nie są razem? To jest doświadczenie wielu polskich rodzin, małżeństw. On tam, ona tutaj, albo odwrotnie. Wtedy jest pokusa, żeby być smutnym i żeby zdradzać. Papież Franciszek powie, żeby się pocieszać w cudzych ramionach. I dlatego Bóg wie o tym i posyła swoją drugą rękę, Ducha Świętego. Duch Święty przychodzi jako pocieszyciel i jako obrońca. Przychodzi, żeby mnie, oblubienicę, pocieszać, żebym nie trwał w smutku i żebym nie, nie pocieszał się byle jak. Bo my często w smutku pocieszamy się byle jak i najczęściej grzechem. I Duch Święty jest też adwokatem, jest obrońcą. Przychodzi do mnie, do oblubienicy, żeby mnie bronić przede mną samym, żebym nie zgłupiał i żebym nie zdradził Jezusa w cudzych ramionach, w ramionach grzechu. I to jest jedna ręka Boga i druga, która chce nas przytulić do Ojca. Po to Ojciec, którego nie widzimy twarzy, bo Boga nikt nigdy nie widział, ale jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył i Duch Święty nam objawia Jego chwałę. Te dwie ręce nas przyciągają do Ojca, żebyśmy poczuli bicie Jego serca i mogli zobaczyć Jego twarz. W jaki sposób się to dzieje? Dzisiaj czytamy w drugim czytaniu, że, że Chrystus nas pozyskał nie dzięki naszej sprawiedliwości, ale dzięki Jego sprawiedliwości. Co to znaczy? To znaczy, że my nie jesteśmy w stanie sami dopasować się do Boga, stanąć przed Bogiem i patrzeć Mu w twarz. Sprawiedliwy to znaczy dopasowany do Pana Boga. Nasz grzech sprawia, że my nie pasujemy do Boga. I dlatego Syn Boży i Duch Święty wykonują pracę, żeby ten grzech został zniszczony, odrzucony, abyśmy mogli stanąć przed Bogiem. Jak się to dopasowywanie dokonuje? Są takie trzy tradycyjne sposoby, kiedy Bóg w swoim Synu i w Duchu Świętym przychodzi do nas. Pierwszy to jest wiara. Wiara, która, o tym jeszcze będziemy mówić, ale wiara, przez którą właśnie Chrystus mieszka w naszych sercach i ona karmi się modlitwą.
Dzisiaj wielu z nas już się nie modli, bo uważa, że to jest strata czasu, że to nie przynosi korzyści, że to nie działa, nie jest skuteczne. Wielu się tłumaczy, że nie ma czasu, że nie umie się modlić. Jezus to wszystko rozumie. I w czasie tych rekolekcji chce nam powiedzieć takie słowa proste, które powiedział swoim apostołom, wiedząc, że się nie umieją modlić, bo prosili go potem, naucz nas się modlić. Więc zaprowadził ich do Getsemani. W Ewangelii Marka czytamy: usiądźcie tutaj, a ja będę się modlił. To już chyba mniej nie można wymagać. Usiądź, a ja będę się modlił. Więc dajmy czas i szansę Jezusowi w czasie tych rekolekcji. Spróbujmy zacząć. Usiądź, a Bóg będzie, Jezus się będzie modlił. Daj Mu szansę. Daj Mu szansę. Mówisz, że się nie da, a On ci mówi, daj mi trzy minuty, pięć minut i ja będę się modlił. Zobaczysz, co z tego będzie. Wtedy karmiona wiara, wiara, która oddycha modlitwą, sprawia, że Bóg przychodzi i zaczyna się szczęście. Drugi sposób przychodzenia Boga do mnie to jest nadzieja. Dzisiaj wielu ludzi żyje w beznadziei, także ludzi młodych. Ciągle mam przed oczyma spotkanie kardynała Tagle z Filipin, który przyjechał do nas do Tarnowa i miał później spotkanie z młodzieżą. Parę tysięcy młodych w Dębicy zgromadzonych i on takie pytanie zadaje. Czy ktoś z was w waszym środowisku widział, słyszał o ludziach młodych, którzy chcieli popełnić samobójstwo? I po- podniósł się las rąk wśród młodych ludzi. Czemu im się nie chce żyć? Nie są szczęśliwi. Mówiliśmy już, że szczęście ma twarz i imię. Więc pewno nie mają takich twarzy i imion, w które mogą popatrzeć, do których mogą się przytulić. Owszem, mają mnóstwo twarzy na Facebooku, ale do tych twarzy się nie można przytulić. Więc potrzebujemy nadziei. Nadzieja pokazuje nam cel naszego życia, którym jest Bóg. Mamy różne cele w życiu i one są ważne. Każdy ma jakieś pomniejsze cele, ale ważne, by one służyły temu najważniejszemu. Często o tym zapominamy. A nadzieja mi pokazuje, celem jest Bóg. I nadzieja pokazuje sposób i pokazuje mi, daje mi siłę, żebym do tego celu doszedł. I takim sposobem, poprzez który nadzieja chce mnie doprowadzić do Boga, jest post. Oczywiście nierozumiany tylko tak bardzo yy, Dosłownie i tak, tak wyrywkowo, ale w sensie szerszym, czyli chodzi o post dotyczący wszystkich naszych zmysłów. Ja nie muszę wszystkiego widzieć, wszystkiego słyszeć, wszystkiego dotknąć, zasmakować. My za dużo mamy, dlatego jesteśmy nieszczęśliwi. My ciągle myślimy, że rzeczy, że różne sprawy tego świata nas zaspokoją i ten głód miłości, głód Boga wypełnią. Więc zawsze tradycja chrześcijańska mówi o dyscyplinie, o ascezie, o pracy nad sobą. Jan Paweł drugi powie o ekologii serca. Nie musisz zaśmiecać serca wszystkim. Za dużo mamy. A post ogranicza. Kiedy chcę zobaczyć jakąś gwiazdę na niebie daleko, to przymykam jedno oko, czyli ograniczam pole widzenia, a drugie oko przykładam do lunety. I wtedy ta gwiazda, która jest wysoko, gdzieś daleko, staje się mi bliska. Widzę ją wyraźnie. Kiedy coś jest bardzo małe, wręcz niewidoczne, to przymykam jedno oko, ograniczam pole widzenia, a drugie przykładam do mikroskopu. I coś, co jest malutkie, staje się wielkie. I właśnie to jest sposób przychodzenia Boga do mnie. Kiedy próbuję pościć na różne sposoby, ograniczać pewne rzeczy w moim życiu, to Bóg staje mi się bliższy. Bo ja odkrywam, że te sprawy tego świata nie są najważniejsze, że najważniejszy jest ktoś inny. On staje się bliższy i staje się większy. I mam Go przed sobą, mogę Go poczuć, dotknąć i mogę być szczęśliwy. I trzeci sposób przychodzenia Boga do mnie to miłość. Miłość, która jest pragnieniem dobra drugiej osoby. Chrześcijaństwo wszystko wywraca. Miłość to nie, nie chodzi o mnie, w miłości chodzi o drugiego. I ona się karmi jałmużną. I znowu nierozumianą, tylko tak bardzo powierzchownie. Kiedyś pewien Indianin zabrał na spacer po wielkim mieście białego człowieka. I w pewnym momencie się zatrzymał i mówi: słyszysz? Co? Słyszysz świerszcza? Świerszcza? Zgłupiałeś? Tyle tutaj odgłosów miasto wysyła, a ty mi każesz świerszcza słyszeć. Idą dalej, a ten Indianin świadomie upuścił monetę i idzie sobie dalej. A ten biały człowiek się zatrzymał i mówi: słyszysz? Co? Słyszysz? Ktoś upuścił monetę. Indianin się zaczął śmiać. Nie słyszysz świerszcza, a słyszysz brzęk monety.
O to chodzi w miłości, że my często chcemy słyszeć to, co nam jest wygodne, co nam pasuje. Te, te sygnały, które świat nam wysyła, one są tak mocne, intensywne, że za tym idziemy. A w miłości chodzi o to, żebyśmy szli za tymi sygnałami, za tymi głosami, których nie chcemy słyszeć. Może się chce, odezwała się do ciebie żona, może mąż. Może dzieci chcą z tobą porozmawiać, ale nie masz czasu. Może rodzice są gdzieś samotni w domu rodzinnym i nie odwiedzasz ich, nie słyszysz ich głosu. Może są w szpitalu, może kolega, przyjaciel gdzieś czeka na odwiedziny. To jest miłość. Nie tylko dawanie pieniędzy. Jałmużna to jest nie tylko dawanie pieniędzy, to jest dawanie miłości poprzez czas, uwagę, siły moje, poprzez zainteresowanie. To po to też są te rekolekcje, by o tym sobie tak pomyśleć. I, i wtedy w tej miłości odkrywam, że tam jest Jezus, że On tam jest obecny, ta ręka Boga, która mnie przyciąga do siebie. A gdzie tu jest Duch Święty? Kiedy czytamy Ewangelię i Mateusza i tam Jezus mówi właśnie o modlitwie, poście i jałmużnie, to mówi tak. Kiedy to wszystko czynicie, to Ojciec was, wasz, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I to jest takie tajemnicze zdanie. Co mi Bóg może oddać? Co pożyczyłem Bogu, że Bóg ma mi coś oddać? Długi czas nie wiedziałem. Ale wyczytałem u świętego Augustyna, który mówi, że to nie jest tak, że my coś pożyczyliśmy Bogu, tylko że nam coś obiecał. I Bóg chce nam oddać to, co nam obiecał. A co nam obiecał? W Ewangeliach są dwie obietnice. Obiecał nam Ducha Świętego. Więc jeśli praktykuję wiarę, nadzieję i miłość, jeśli je dokarmiam modlitwą, postą, postem i jałmużną, to przychodzi Duch Święty. Ojciec mi daje tę drugą rękę swoją. I Duch Święty i Syn Boży mnie przyciągają do Ojca, przyciągają do Jego serca i do Jego twarzy. I mogę być szczęśliwy. Jeśli nie pójdę za Duchem Świętym, to w Ewangelii jest druga obietnica. Obietnica dana Judaszowi. Jeśli nam wydasz Jezusa, to dostaniesz trzydzieści srebrników. I my żyjemy między tymi dwiema obietnicami. Albo idę za Duchem Świętym, albo idę za obietnicą zdrady Jezusa. Za cokolwiek. Nie ma czegoś pośredniego. Żyjemy między tymi dwiema obietnicami. Rekolekcje są po to, żeby mieć siłę, żeby wybrać tak jak trzeba.
I na koniec jeszcze takie uwagi świętego Tomasza z Akwinu sprzed ośmiu wieków. Krótko o tym, jak pocieszać się na co dzień, kiedy ten smutek w oczekiwaniu na oblubieńca nas dopada, a jednocześnie są to takie uwagi dotyczące rekolekcji. Święty Tomasz mówi, jeśli jesteś smutny, smutna, to sobie spraw godziwą przyjemność. Więc w czasie rekolekcji można sobie sprawić taką przyjemność, małą, drobną, za którą tęsknisz, a na którą nigdy nie masz czasu, nie ma okazji, bo to coś specjalnie trzeba zrobić. Więc w czasie tych rekolekcji spróbuj. Godziwą przyjemność. Druga rzecz, jeśli dalej jesteś smutny, to popłacz do poduszki, wypłacz się. Kobiecie może to łatwiej przyjdzie, chociaż to różnie bywa. Mężczyźni będą się wzbraniać, mówili, że to niemęskie. Ale jeśli mężczyzna się nie wypłacze do poduszki, nie pożali się przed Bogiem na modlitwie, to potem będzie to zalewał czymś innym. Kolejna rzecz, święty Tomasz mówi, porozmawiaj z przyjacielem. Jeśli jesteś smutny, to pogadaj z przyjacielem, z przyjaciółką. Tylko pytanie, czy ich mamy? Czy są takie twarze, z którymi możemy się spotkać i którym możemy powierzyć nasze sekrety, nasze smutki? Może trzeba popracować nad tym, żeby stać się takim przyjacielem dla kogoś. Jeśli to nie pomaga, to święty Tomasz mówi, kontempluj prawdę. Czyli pomyśl nie tylko o tym, co, co dziś, ale pomyśl o tym, co na końcu. Przyjdź na rekolekcję. I piąty, jeśli to nie pomaga, to się wykąp i wyśpij. Bo często jesteśmy zmęczeni i dlatego nieszczęśliwi, dlatego smutni. Chodzi o to, żebyśmy zadbali też o nasz organizm, zadbali o odpoczynek, więc rekolekcje są takim czasem, żeby trochę sobie dłużej pospać. Wyłączyć telewizję, nie oglądać, po prostu się przespać. A jeśli trudno, no to przynajmniej przyjść na rekolekcję, też się prześpisz, bo konferencje będą długie. To możesz się wyspać. Jeśli to nie pomaga, to idź do spowiedzi. Idź do spowiedzi. Pan Bóg mówi Kainowi, czemu twoja twarz jest smutna? Czyżby grzech panował nad tobą? I co się dzieje wtedy, kiedy ten grzech oddaje Jezusowi? Dzisiaj czytamy w Ewangelii. Święty Augustyn tłumaczy, że co Jezus pisał na piasku? Że napisał cudzołóstwo.
Że napisał ten grzech, który popełniła ta niewiasta. Pokazał jej ten grzech. A potem mówi, że zawiał wiatr i rozmazał ten grzech, ten napis, pokazując tej kobiecie, co Jezus w Duchu Świętym uczyni dla niej, że ten grzech zmaże. Może to zrobić także dla ciebie.